Daj mi swą dłoń, wspólnie postawimy do przodu kolejny krok. Otwórz nutą serce, oczyść jego wnętrze, zabij pustkę wierszem, ściśnij jeszcze raz ze wszystkich sił moje ręce. Nigdy nie zostawię cię w rozterce, w problemach. Wave'y zapisane w genach, w pokoleniach na pokolenia.
Na szarych chodnikach robię milionowy krok, przebyte kilometry na mej drodze, zło i zatopione smutki. Szkoda, że tak czysta nie może być każda spowiedź. Osoba, ściana, do kogo się odezwać, kiedy ciszę przeplata tylko beat membran. Doświadczenie w kwestii życia, raczej nic wielkiego. Kolejny upadek i bilans wyjdzie na zero. Szum, hałas, nie dociera tu do mnie. Jak szybko dorośli zabrała mi to, co dobre. Ściska ci żołądek, bo widzisz, jakoś radzę. Dojdę do celu, mimo tych wielu porażek, z których zawsze się podnoszę z głową do góry. Coś nie tak, bo dawno góry trzy magiczne słowa prowadzą krętą ścieżką, wskazują sedno, którego nikt nie dosięgnął.
Zamknij oczy i podaj mi swą dłoń, wspólnie postawimy do przodu kolejny krok. Otwórz nutą serce, oczyść jego wnętrze, zabij pustkę wierszem, ściśnij jeszcze raz ze wszystkich sił moje ręce. Nigdy nie zostawię cię w rozterce, w problemach.
Wave'y zapisane w genach, w pokoleniach na pokolenia.
Chyba.
Kolejny człowiek przybija piony za mą pracę. Teraz wiem, że nic nie robię na marne. Wyższy level, trudniejsza plansza, a ja jestem mocna i psychicznie twardsza. Staram się omijać przeciwności losu, kiedy nam do lawina następnego ciosu. Ale tylko śmierć może mi wszystko odebrać, bo żadna osoba nie ma takiej siły w rękach. A słowem możesz tylko mnie zewnętrznie zniszczyć, a wnętrza nie porównasz nigdy do zgliszczy. Kopiesz dołki i potem sam w nie wpadasz. Nie wiesz, co robić, ale po co tyle gadasz? Zbędne słowa, jak i obecność tutaj. Przemyśl dziesięć razy, a nie od razu ufaj, tak?
Zamknij oczy i podaj mi swą dłoń, wspólnie postawimy do przodu kolejny krok. Otwórz nutą serce, oczyść jego wnętrze, zabij pustkę wierszem, ściśnij jeszcze raz ze wszystkich sił moje ręce. Nigdy nie zostawię cię w rozterce, w problemach.
Wave'y zapisane w genach, w pokoleniach na pokolenia.
Pokolenia. I dzięki bardzo.
Dziękujemy bardzo wszystkim.
Zapraszam chłopaki, zapraszam was. Dzisiaj, na dzisiejszej Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, zresztą jak co roku, zarymowali dla was Gabi. Brawa! Utalentowany Pelek, brawa! Tymon i Roki. No i oczywiście ja, Wąski. <laughs> Dzięki jeszcze raz wielkie. Piąteczka.